Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj otwieramy ponad 25 paczek z informami, było ponad 10 walkoutów, więc działo się naprawdę sporo. A ponadto na 5000 łapek w górę wjeżdża kolejny odcinek z paczkami z informami. Powiedzmy, będzie to ponad 30 już informów, więc wszystko w waszych rękach. No i pamiętajcie o FIFA Mam Talent. Trwają cały czas zapisy, póki co jest chyba tylko 5 zgłoszeń, więc szanse na wygranie jest naprawdę dosyć duże w tej edycji. Oczywiście do wygrania jest konsola albo też fotel od Diablo Chairs, więc nagrody. Pula nagród jest 3000. Zachęcam do brania udziału, bo na razie mamy tylko kilka prac. Zaczynamy.
Okej, moi drodzy, a my już przechodzimy do paczek z informami. Jak widzicie, dzisiaj mnóstwo tych paczek otworzymy, więc naprawdę będzie się działo. No i zaczynamy. No jak patrzyłem na paczki, to naprawdę chyba tak będzie wychodziło, że jeden walkout na 5 paczek, no ale zobaczymy, ile tych walkoutów trafimy. Pierwsza paczka, co najmniej mamy ekrany. I zaczynamy od walkoutu, od razu walkout. Ha, nie wiem, czy takim walkoutem chciałem rozpoczynać. Jest to Orban. Ach, węgierski defensor na co dzień reprezentujący Bundesligę Orban. No nie oszukujmy się, nie o to chodziło, nie o to chodziło, więc zabieramy się za drugą paczuszkę. No i może tym razem poszczęści nam się bardziej, a może dwa walkouty z rzędu, a czemu nie? No i właśnie, czemu nie? No już mamy odpowiedź, już mamy odpowiedź. Bo to jest znakomity zawodnik, znany z tego, że dostaje laby w szkole. Laba. Laba to jest drugi traf, 79 overall. Nie warto było chyba. Matko jedyna, dobra, jedziemy z trzecim. No i my otwieramy trzecią paczuchę, no i zobaczmy, czy coś ciekawego nam tutaj wypadnie. Na dwie paczuchy jeden walkout i teraz jest walkoucik, a więc kolejny walkout Francja, LS, LS, LS. Napastnik. No to będzie Plea chyba, tak jest, Plea 84, ajajaj. Jak jest walkout z Francji, nasuwa nam się już nazwisko Mbappé, ale jest Plea, ale na trzy paczki, dwa walkouty. Ujdzie, ujdzie, zobaczymy, jak będzie dalej.
No a my otwieramy czwartą paczkę z informem, no i zobaczymy, czy coś ciekawego tutaj będzie. Na razie trzy paczki, dwa walkouty, więc to wygląda naprawdę, naprawdę nieźle. Jak to pójdzie teraz? Zobaczymy. Idzie powoli. Jest kolejny walkout, okej. Z Holandii. Czy to może być coś dobrego? Holandia, Liverpool, Gigi Wijnaldum, oj, oj, oj. No kozak, kozak, Wijnaldum jak najbardziej w porządku. Takich kart nam potrzeba. Wijnaldum, no dobra, Gini Wijnaldum, proszę Państwa, dołączył do klubu. Zobaczmy jego statystyki, naprawdę są kosmiczne. I Wijnaldum w okolicach 160 tysięcy, więc naprawdę rewelacja. Znakomity, znakomity traf. No to lecimy na paczkę numer 5. Piąta paczka z informem. No i zobaczmy.
Co tym razem nam się tutaj trafi? Tym razem nie będzie walkoutu, ale jeżeli nie ma walkoutu, to czy jest szansa na coś dobrego? Chyba nie, chyba nie, bo to będzie Fosu. Szybki zawodnik, no ale no z tym Fosu to my nie podbijemy tutaj świata. 76 overall, najgorszy, prawie że możliwy. No dobra. No to paczka numer 6. Paczka numer 6. Na 6 paczek 4 walkouty naprawdę jest całkiem nieźle. No to zobaczmy, co tym razem. Tym razem też bez walkoutu. Jest Chile. PP, to jest Oriana? Chyba tak jest, dobra. Nigdy nie wiem, jak przeczytać nazwisko tego pana. Wydaje mi się, że to L jest jakoś czytane przez J, ale nie mam pewności. W każdym razie, no ten zawodnik, no też, no co tu dużo mówić, typowo na przepałkę będzie do jakiejś SBC. Dobra, kolejna, kolejna paczucha. Teraz chyba dwa razy nie było walkoutu, więc myślę, że jest szansa. Do trzech razy sztuka. Ohoho, chyba nie, chyba nie. A, Szkocja, no to też nie może być chyba nic <clears throat> dobrego. Otóż to, McGinn. No ale zawsze te informy z Premier League. Chociaż, no, na jakiś SBC, chociaż teraz no te karty są w ogóle beznadziejne. Wszystko jest tak warte Quixel naprawdę, te informy, więc nie wiem. Chyba że EA coś zrobi z tymi informami, że zaczną mieć jakąś wartość. No okej, lecimy z kolejną paczuszką. Kolejny inform przed nami. No i zobaczmy, bo mamy taką złą passę, którą należałoby przerwać. A tutaj jakiś rumuński Januszek LS. Ajajajajaj, robi się niebezpiecznie. Mitrita, Mitrita, 81 overall. No okej, niech będzie, no ale jak widzicie, no trzeba mieć mega duże szczęście, żeby coś faktycznie dobrego trafić. No i teraz paczka numer 9 z informem, dziewiąty inform przed nami. No a kto w środku tym razem? Brazylia. Zapowiada się nieźle. Bramkarz. Lecze. No to niezłe Lecze. Gabriel. No dobra, no tak to na razie wygląda. Zobaczymy, co będzie w kolejnych paczuchach. No z tym Gabrielem też nie podbijemy. A zanim przejdziemy do kolejnej paczki, to czeka nas wspaniały meczyk Polska-Słowenia. Po wygranej z Izraelem, myślę, że tutaj ze Słowenią ostatni mecz jeszcze u siebie powinniśmy wygrać i to myślę, że tak nawet może dwiema bramkami. Do tego jest to mecz pożegnalny Łukasza Piszczka, więc myślę, że jest szansa i że Łukasz Piszczek też strzeli bramkę. Raz, koledzy z zespołu mogą na niego grać, dwa, może jak będzie rzut karny, to właśnie Łukasz Piszczek będzie wykonywał. Także wszystko jest możliwe. Zobaczymy mecze reprezentacji oczywiście, moi drodzy, możecie obstawiać w Betclic, który też dla Was przygotował mały prezent. Wszystko znajdziecie w opisie tego filmiku, ale pamiętajcie, że to jest oczywiście dla osób pełnoletnich. Także moi drodzy, lecimy dalej z paczkami.
No i otwieramy 10. paczkę z informem. Zobaczymy, co tym razem uda nam się trafić w tej paczuszce z ifem. Na razie no to szczęście było różne, ale już kilka ciekawych trafów było. To jest kolejny walkout. I to z Francji, LS, LS, SP. Czy to może być coś dobrego? Do kur. No to jest taka karta, powiedzmy, no nie najgorsza, ale też bywało lepiej. No ale jak jest ta Francja i walkout, no to ma się w głowie przeróżne myśli. Ale nie tym razem, nie tym razem. To jeszcze nie jest ten moment, gdzie Kylian jest trafiony. Okej, a my zabieramy się za kolejne paczki. No i zobaczymy, czy coś ciekawego tutaj jeszcze trafimy. To idzie powoli? Tak, to jest walkout. Wow, Niemcy. Bramkarz, Neuer? Nie, Ter Stegen, what the hell? O pierunie! Ter Stegen, 90 overall. W takiej paczce tego bym się nie spodziewał. Na początku nawet nie wiedziałem, czy tam są w ogóle ekrany. O, tak się zagapiłem. Ale jest Ter Stegen. Dobra, kolejna paka za 35 tysięcy. I co tym razem? Co tym razem? O, idzie powoli. Jest kolejny walkout. I to jest... Co to jest? Francja LS... No to niezły Francja LS Payet. 84 overall. No okej. Może być pan Payet. Jeszcze jest Buffon. Okej, nawet ciekawa paczka. No ciekawa paczka, nie powiem, że nie. Okej, moi drodzy, a przed nami kolejna paczka z informem. No i zobaczymy, co tym razem uda nam się trafić. Mam nadzieję, że coś ciekawego i fajnego. Ale czy tak się stanie? Szukamy Francji. Jest walkout, a więc kolejny walkout. Ale to chyba nie o to chodziło. Strakosza. Bramkarz Lazio Rzym. No okej, no to nie jest szczyt marzeń, niestety, niestety. I kolejna paczka z informem. Zobaczymy, czy tym razem będzie jakieś bum, bum, bum. Idzie powoli. Ale nie ma walkoutu. Polak, Rodak, moi drodzy, okej, PO? PO? A, faktycznie, był prawy obrońca Zagłębia Lubin. Czerwiński, pan Czerwiński, 75 overall, a więc polski akcent też trafiony. I kolejna paczka z informem. Zobaczmy, czy coś ciekawego tutaj trafimy. Kontynuacja paczek z ifami i zaczynamy tutaj walkoutem. Kolumbijskim walkoutem. Napastnik? A, no dobra. Jest to pan Zapata, jest to pan Zapata. Ale no nie, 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 nie. Gdyby ten Zapata był nieco szybszy, to moglibyśmy coś o nim w ogóle powiedzieć. No a tak ciężko go nawet wprowadzać się w drugiej połowie. Więc Zapatę bierzemy do klubu. Kolejnej karty. Co tym razem? Zobaczmy.
Już paczucha leci tradycyjnie powoli. Jest kolejny walkout, drugi z rzędu. Włoski. Włoski, włoski, Jorginho 85 to chyba będzie. No dobra, idziemy tak małymi kroczkami. 8-4, 8-5. Zaraz już przejdziemy do tych 90+. Póki co Jorginho z Chelsea Londyn, no przyda się na pewno do jakichś tam przepaleń na te potmy z Premier League, ale to nie jest to. Zobaczmy, co tym razem nam się trafi. Kolejna paczunia, paczunia, paczunia. A czy trzeci walkout z rzędu jest możliwy? Nie jest możliwy, nie tym razem. CPS to jest słynny pan Doherty. No dobra, no tutaj akurat on na Dzień Świętego Patryka. Myślę, że się przyda. Jeszcze z Jorginho połączenie, także tutaj już nam się robi jakiś składzik powoli, ale nie o to chodzi, nie o to chodzi. Dobra, przejdźmy zatem do kolejnej paczki z informem, bo poszukujemy tylko i wyłącznie walkoutów. Najlepiej z Francji, Argentyny, ale nie. O, Argentyna, ale no niestety bez walkoutu, więc... Liga Włoska, Liga Włoska, tym razem Pezzella, Italiano, Italiano, Serie A, Argentyńczyk, 59 tempa, no to też z nim nie podbijemy świata. Oj, nie podbijemy. Oj, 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 robi się niebezpiecznie. Może teraz z końca, ostatni piłkarz. Może tym razem będzie nieco więcej szczęścia, zobaczymy. O, tym razem nie ma też walkoutu. Ajeju, jeju. Trzeci raz bez ekranów, bez walkoutu znaczy, jest Hiszpan z Levante. Ojeju, dramat, Aitor, Aitor. Nie o takiego Aitora walczyliśmy. Nie o takiego Aitora walczyliśmy. No ale bierzemy do klubu. Zobaczmy, czy tym razem nam się poszczęści, bo teraz jesteśmy na takim etapie, że te walkouty tak średnio chcą lecieć. Ups, Szkocja. O nie, ja już tego chyba pana trafiłem. Tak jest, McGinn. Z Aston Villa. Kolejny zawodnik z Premier League, ale jak bez walkoutu, to na co mnie on? Na co mnie on? No dobra. 4 paczki bez walkoutu, no to teraz musi być jakaś potężna karta. To musi być potężna karta. Zobaczmy. Zobaczmy. Czy to jest ten moment na to wielkie boom. 4 paczki bez walkoutu. I teraz jest walkout. To musi być potężny walkout. Nigeryjski potężny walkout. Ndidi. Jezu. Ajajajajaj, chyba nie o to chodziło. Pan Ndidi. Na zmianę tutaj już na zmęczonego jakiegoś SPDK ten Ndidi to się już akurat się no już pasuje, ale to nie jest to absolutnie, czego szukamy. Kolejna paczucha. Poszukiwany i jest tutaj walkout francuski.
I nie ma walkoutu, ojeju. No teraz nie najlepsza passa. Austria, o Jezu, SPD. To nie może być nic dobrego. Grill. Jola, rzuć coś na róż. Mamy grilla. A jeju, jeju, no dobra. Ale dramat, ale dramat. Okej, no to teraz paczka z informem, sposobem Filipasa. Uwaga, poszło! Może to jest ten moment, może to jest ten sposób, który odmieni oblicze teraz tych paczek. Nie ma walkoutu, jest... Kurde, gdyby Aubameyang i gdyby to był walkout, to jak najbardziej. To jak najbardziej bym zaprosił. Ale ten był no, nie taki zły. Chociaż bywało lepiej, bywało lepiej. Bouanga. No dobra, bierzemy do klubu Bouangę. Zobaczmy. 4 paczki tutaj nam zostały. Ale no, tak naprawdę nie było tego. Boom! I to jest nieprawdopodobne. Na tyle paczek nie było zawodnika wartego stuka nawet. Kolejny bramkarz z Ligi Hiszpańskiej. Ruben Blanco, 81. Nie, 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 nie. To jest nieprawdopodobne, co się teraz tutaj dzieje. Kolejna paczucha. Zobaczmy. Numero 2. I czy to będzie ten moment? Nie ma walkoutu, Jezu! Jest to kolejny Hiszpan, byle nie bramkarz, jest PS, okej. Okej, to jest ten Ayoze Perez chyba, tak? Ayoze Perez, tak jest. Leicester City, 82 overall. No dobra, bierzemy Janusza. Zobaczmy. Kolejna próba. Kolejna próba trafienia czegoś dobrego. Jeju, nie ma walkoutu. Polska. PO? Nie. To jest na SPK? A, o kurczę, na SPK to tak nie podejrzewałem, że Krycha. Myślałem, że Krycha miał na innej pozycji tego informa. Ale jest i polski akcent. Grzesiu Krychowiak. Plus taki, że nie mamy kompletnie walkoutów, ale to nie jest plus tak naprawdę. No to jest ostatnia paczka, to jest ostatnia paczka. No i zobaczmy, czy w tej ostatniej będzie chociaż walkout. Błagam. Wow. SPO. Nie róbcie tego wyzwania. No nie róbcie chyba tego wyzwania, bo to jest 2KF. 78 overall. No i zobaczmy, kolejna paczka z informem. Może będzie coś ciekawego. Bo naprawdę na razie to tak różnie z tym bywało, a może teraz to jest ten moment. Moment ekranów. A, Nie mogę. Okej. Okidoki. Jest to pan Elmas. Elmas 78 overall z Napoli. Ach. Dobra. To otwieramy od razu kolejną paczkę. Od razu kolejna paczka z informem jedzie. O, bo jak się ma overall 78, no to w tej kolejnej musi być boom. Ale nie tym razem. Bo to jest Brazylijczyk, napastnik Wesley. Nie, bo to jest Cagliari, więc to jest João Pedro. João Pedro, 81 overall.